Siema, tu Stary Dziad. Drugi sezon Diablo cztery. Postanowiłem powrócić po ominięciu pierwszego poziomu i myślę, że ta przerwa dobrze mi zrobiła, bo gra się naprawdę fajnie. Nie jest to przełom, gra jeszcze wymaga sporych poprawek, ale jest to na pewno krok w dobrą stronę. Nie jest to jednak recenzja ani jakieś pierwsze wrażenia z sezonu, tylko opis buildu, którego, którym gram. Będzie to poradnik, jak grać nekromantą. Build się nazywa Shadow Golemancer. W opisie będzie link do tego, do tego buildu. To będzie poradnik na poziomy jeden pięćdziesiąt bez paragonów, no bo mam pięćdziesiąty pierwszy poziom, więc nie będę tutaj wchodził w endgame tym buildem, dopiero jak dojdę. Gram oczywiście na hardkorze i od razu przejdę do umiejętności. Umiejętność podstawowa, żniwa. Ten nekromanta jest Shadow, zadaje, Shadow Golemancer, zadaje obrażenia od ciemności i ta podstawowa umiejętność będzie nam generować zwłoki, będzie też naznaczać przeciwników obrażeniami od ciemności i uruchamiać różne pasywki, ale o tym później. Tutaj bierzemy tylko do generowania zwłok, okrwawione mięso. Trzecia umiejętność, mamy Mistrzostwo Szkieletowych Wojowników, żeby po prostu dłużej żyły, tankowały. Jeden punkt w generowanie esencji. Esencji ten nekromanta zbyt dużo nie potrzebuje. I tutaj zwiększenie obrażeń dziewięć procent po pochłonięciu zwłok. Zwłoki pochłaniacie cały czas. I jeszcze jeden w kolce, żeby przeciwnicy, którzy, którzy nas atakują, dostawali jakiekolwiek obrażenia, jeżeli zadadzą naszym minionom nam e, obrażenia oczywiście, szczególnie duże. Pamiętajcie, że nasze statystyki przechodzą także na statystyki naszych minionów, także im bardziej pakujemy swoje, swoje statystyki, takie jak kolce czy inne, czy nie wiem, siłę, jakieś bonusy do obrażeń, to to przechodzi życie, przechodzi na miniony. Tutaj mamy tak, pobliscy wrogowie doznają więcej obrażeń, a zadają nam mniej, bardzo ważne. Zwiększa nasze obrażenia i zwiększa przeżywalność. Amplify Damage, czyli taka pasywka działająca z klątwami, zwiększenie obrażeń po prostu przy działaniu klątw. Zwiększenie obrażeń magów. Magowie zadają bardzo dużo obrażenia w tym buildzie. I oczywiście używamy Dekrepa, który będzie debuffował przeciwników, spowalniał, zwiększał naszą przeżywalność z tymi dwoma pasywkami. Tutaj mamy, z powodu, że to jest Shadow, mamy zwiększoną szybkość ruchu. Nekromanta ma przede wszystkim problemy właśnie z szybkością ruchu. Nie ma żadnych umiejętności, które zwiększ-, jakby poz-, pozwalają mu się szybko przemieszczać, więc pasywne zwiększenie szybkości po prostu biegania jest bardzo przydatne. Smuga cienia i groza.
A także mamy tutaj generowanie umocnienia, kiedy tworzymy zwłoki. Dzięki temu mamy cały czas umocnienie, to zwiększa naszą przeżywalność. Trupie macki, bardzo dobra umiejętność, która będzie dawała nam crowd control, będzie wszystkich przyciągać w jedno miejsce, będzie dodatkowo odsłaniać naszych przeciwników. Pamiętajcie, że to też działa jako odsłonięcie na, na bossy, także używajcie tego też na bossach, tak żeby było odsłonięte. I tutaj chcę zaznaczyć dwie rzeczy. Ja w trakcie gry używałem krwawej mgły, która daje nieustępliwość, przerywa crowd control i po prostu może, szczególnie na hardkorze, dopóki nie odblokujecie nawałnicy kości, według mnie to jest konieczna umiejętność, żeby mieć y, przeżywalność w kryzysowych momentach. I oprócz tego przez długi czas, dopóki nie odblokowałem nawałnicy kości, używałem po prostu zwykłego wybuchu zwłok. Myślę, że na poziomach jeden trzydzieści wybuch zwłok sprawdza się lepiej niż trujące macki. Trujące macki dopiero jak ten build zaczynacie już y, kończyć, zaczynacie mieć aspekty, to jest docelowa umiejętność. Jednak wcześniej używałem krwawej mgły i po prostu zmaksowanego wybuchu zwłok tutaj yy, i tutaj, tak, tak poszedłem w dół. Dobrze. Tutaj mamy nawałnicę kości. Ona niestety na początek ma sześćdziesiąt sekund cooldownu, potem ten cooldown możecie zmniejszyć dzięki paktom krwi, o których jeszcze powiem, i dzięki oczywiście redukcji cooldownów z przedmiotów. I oczywiście bierzecie pasywki. Tutaj ulepszacie jeszcze mistrzostwo golemów, inspirujące przywództwo i piekielny dowódca, czyli po prostu pasywki do waszych y, summonów. I tu używacie skazy cienia. Po prostu, która będzie zwiększać wasze e, obrażenia e, i będziecie, no po prostu wasze umiejętności cienia będą zadawać obrażenia, e, dodatkowe obrażenia. Więc i to będzie się kombować z waszymi magami cienia, a także będzie się kombować z aspektami, które sprawią, że na przykład nawałnica kości będzie też obrażeniami e, cienia. Dobra, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o umiejętności. Jeżeli chodzi o Księgę Umarłych, to tutaj używam tak: żniwiarzy, żeby mieć więcej zwłok, szkieletowych magów oczywiście na cień, to jest, one, one mają bardzo duże obrażenia i używacie kościanego golema, który będzie, jak odpalicie nawałnicę kości, ona też się będzie odpadać na waszym golemie. Na koniec jeszcze opowiem o mocach wampiryzmu, których używam. Wiedźmie kły, twoje przywołanie kompanii sługi nietoperze chowańce zdają obrażenia zwiększone o trzydzieści dziewięć procent. Także to jest przede wszystkim bardzo ważny pas, bardzo ważna umiejętność krwi, z paktów krwi. Kolejna żarłoczność.
Masz dwadzieścia procent szans na zwiększenie szybkości ataku o dwadzieścia procent twojej całkowitej szybkości ruchu. E, to jest mega fa-, ważne. Ta umiejętność, pamiętajcie, jest wolna. Dzięki temu będziecie mieć zwiększoną szybkość ataku. E, oczekiwanie. Czas twoich umiejętności specjalnych skraca się o dwadzieścia procent, czyli oczywiście dwadzieścia procent do redukcji cooldownu na nawałnicy kości. Bardzo potężne. Ja w tej chwili używam, e, takich dwóch pasywek, które tutaj mam, mm, regenerację, e, zasobu i zwiększenie obrażeń i z-, zwię-, redukcję obrażeń, jeżeli spada mi życie. Jednak docelowo będę używał metamorfozy i będę używał wschodu księżyca, jednak ich jeszcze nie odblokowałem, e, na kampanii. Także zamiast tych dwóch pasywek będą te dwie. Jak widzicie, mam bardzo dużo krwi, na razie tego jeszcze nie ulepszałem. Paragonów nie będę ruszał, bo to jest, e, poradnik na jeden pięćdziesiąt. I teraz tak, przypominam Wam, że na jeden trzydzieści ja preferuję używać wybuchu zwłok i mieć krwawą mgłę, szczególnie na hardkorze. Dopiero po odblokowaniu nawałnicy kości przechodzę w ten build, tak jak tutaj pokazałem. Teraz o samym buildzie, jak on mniej więcej działa. Przede wszystkim tak, tutaj odpalacie żniwa, które odpala wam, e, odpala wam obrażenia od cienia i pasywki, e, z aspektów. To jest k-, potężny crowd control, który wszystkich, e, przysuwa w jedno miejsce. Dzięki temu możecie walić w nich, e, ze żniw, możecie w nich, e, walić w nawałnicy kości. Mega potężne to jest naprawdę. Golem, oczywiście macie taunta na golemie, pamiętajcie, jeżeli uż-, to jest, jeżeli używacie tego jak, e, aktywnie, golem mm, prowokuje pobliskich wrogów i otrzymuje obrażenia o trzydzieści procent zmniejszone. Bardzo fajne, możecie w ten sposób gromadzić wrogów. W zależności od tego, gdzie macie myszkę, tam golem, e, pobiegnie i stauntuje przeciwników. Zniedołężnienie, cały czas staracie się to trzymać na przeciwnikach, żeby ich spowalniać, żeby zmniejszać ich obrażenia. Nawałnica kości to jest wasz ultimate skill, którym odpalacie jak jest gorąco, odpalacie jak są duże paczki, odpalacie na bossów. E, do tego macie aspekt, który będzie dawał wam barierę, zaraz aspekty przejdę. I ożywienie szkieletu, oczywiście trzymacie wszystkie szkielety i pamiętajcie, żeby co jakiś czas aktywnie używać tej umiejętności. Dzięki temu przywołajcie kapłana, który wzmocni wasze sługi przez osiem, e, sekund, e, zwiększy ich obrażenia, a także ich uleczy. Czyli co osiem sekund warto pamiętać, żeby to ożywie-, ożywienie szkieletu na zwłokach, których wam nie będzie brakować, używać. Dobra, teraz, e, trochę o pasywkach. Ja nie mam wszystkich pasywek dokładnie jeszcze poustawianych, ale powiem, jakie powinny być. Tak, w hełmie przede wszystkim powinniście szukać, e, tutaj pasywka zwiększająca ilość magów i statystyk, których szukacie na hełmach, to jest pancerz, maksymalne zdrowie, redukcja, e, redukcja, ym, czasu odnowienia, a także bonus do inteligencji. Inteligencja to jest wasza podstawowa, wasza podstawowa statystyka. Tutaj zwiększenie pancerza, inteligencja, redukcja obrażeń od pobliskich wrogów i na przykład redukcja obrażeń, kiedy macie aktywną barierę. I pasywka, której powinniście tutaj szukać, to jest za każdym razem, kiedy... Gdzie ja to mam? O, powinniście mieć to na pancerzu, to, to co ja mam na spodniach. Czyli za każdym razem, gdy nawałnica kości rani przeciwnika, otrzymujecie barierę. Dzięki temu przy odpaleniu nawałnicy kości właściwie jesteście nieśmiertelni, bo ta bariera się cały czas ładuje, to powinno być na pancerzu. Na rękawicach szukacie inteligencji, szansy na trafienie krytyczne, szybkości ataku, a także szansy na szczęśliwy traf. I tutaj ta pasywka, która jest, czyli za każdym razem, gdy jeden z twoich przywołanych sług rani wroga, zyskujesz do szybkości, premię do szybkości ataku. Pasek, tutaj znowu całkowity pancerz, redukcja obrażeń, inteligencja i życie. I pasywka, który, znaczy teoretycznie tutaj, no ja mam akurat tą. Teoretycznie powinniście tu używać unikalnych pasków zgodnie z tym buildem, to sobie sprawdźcie jakiego. Buty, tutaj szybkość ruchu, najlepiej dwa do rangi trupich macek, jak akurat tak trafiłem. Bonus do inteligencji jako statystyka. Yy, I co tam jeszcze? Na przykład szansa na unik i redukcja obrażeń, kiedy jesteście zranieni. Używacie dwuręcznych kos i tutaj używacie aspektu, który zresztą możecie zdobyć na jednym z, z dungeonów, czyli... O, tutaj widzę, że mam zły aspekt. Aspekt powinien być of reanimation. Wasze miniony dostają, zwiększ- zadają zwiększone obrażenia, im dłużej są żywe. To ja się wrócę, żeby ten, żeby go sobie podmienić, bo widzę, że zapomniałem. Po prostu wymieniłem kosę. Gdzie jest ten okultysta? Tutaj.
Nie mogę tego tutaj zrobić.
I zaraz pokażę wam resztę aspektów, które powinniście mieć. Więc tutaj zdecydowanie aspekt ten. Dobra. Teraz amulet. Tutaj e, na amulecie szukacie statystyk. Już wam mówię. E, Redukcja cooldownów, szybkość biegania, chodzenia, redukcja obrażeń, kiedy jesteście ufortyfikowani, jesteście cały czas. Na pierścieniach będziecie szukać maksimum życia, e, maksimum życia dla, mm, dla waszych minionów, zwiększone obrażenia przy odsłonięciu i szansa na szczęśliwy traf. Jeżeli chodzi o pasywki, to tutaj, tutaj, tu macie ten, po zranieniu wrogów mocą pasywną skaza cienia dziesięć razy dajesz obrażenia zwiększone o siedemdziesiąt pięć procent, czyli na przykład wystarczy, że raz walniecie ze żniw i już bonus do siedemdziesiąt pięć procent. Na pierwszym pierścieniu nawałnica kości staje się umiejętnością ciemności, czyli znowuż działają te wszystkie zwiększenia obrażeń od e, umiejętności ciemności, te wszystkie pasywki. E, I jeszcze za każdym razem, gdy moc pasywna skaza cienia zrani wrogów, następne obrażenia od skazy cienia zadawane w ciągu dziesięciu sekund są zwiększone o kolejne procenty. Dlatego to jest Shadow Build, dlatego właśnie, że używamy tych wszystkich pasywek, które zadają obrażenia od umiejętności ciemności.
Nie gdy jestem na miejscu.
Najłatwiej Wam będzie sobie te pasywki podejrzeć na linku, który Wam wrzucam, a teraz zrobimy sobie pierwszy w sumie Nightmare Dungeon, który, który tutaj mam odblokowany i opowiem, będę grał i po prostu opowiadał mniej więcej, jak build działa. Także mamy tutaj, jak widzicie, pięćdziesiąty piąty poziom, zgładź strażników trzech, idziemy. Tutaj muszę uzupełnić magów najpierw. Wszyscy, wszystkie miniony już są. Teraz tak, jeżeli spotykam sobie przeciwników, zaczynam od rzucie, rzucenia klątwy, zniedołężnienie. Na szczęście, następnie odpalam z reguły kapłana, żeby odpalić boss, ten, bonusy. Teraz załóżmy mam paczkę, no nie? Więc sobie odpalam zniedołężnienie, odpalam
Nie jestem jeszcze.
nawałnicę kości, odpalam macki i jak widzicie wszystko, wszystko wybucha. Mamy teraz barierę, możecie spokojnie wbiec w taką paczkę. Jeżeli jest coś, na co powinniście uważać, to pamiętajcie, kiedy jest na przykład grubo, jest dużo przeciwników, jest dużo waszych minionów, to trzymajcie się na uboczu, nie wchodźcie jakby między miniony i przeciwników, bo często nie widać efektów, które są na ziemi, jakichś wybuchów i tak dalej. I to jest moment, powiedzmy, niebezpieczny. Tutaj mamy dużo wrogów, na przykład rzucę golema, który zaraz tu przybiegnie. Widzicie, stantował wszystkich, żeby go bili. Teraz rzucę macki, które przyciągną resztę przeciwników. Zaznaczę ich sobie tutaj moim, e, moimi żniwami. No i mniej więcej tak wygląda build. Gra się bardzo przyjemnie. A jeszcze dużo, dużo brakuje, bo jeszcze nie mam świętych przedmiotów pozakładanych żadnych ani nic. Więc jeszcze jest duże pole do popisu.
Mało przeciwników jest. O dobra, mamy jakąś paczkę.
Potrzebuję więcej czasu.
Nawałnica kości, golem, taunt. Macki. Z nawałnicą kości życie się nie rusza praktycznie, no, jak widzicie. Tutaj przeciwnicy, widzicie, mają um, naprawdę pięćdziesiąty dziewiąty poziom, więc całkiem wysoki względem mojego. Może jeszcze wypiję sobie miksturkę jakąś. Mam pierwszego bossa. No i to jest, to w takiej sytuacji to jest dosyć niebezpieczne, bo nie mamy nawałnicy kości.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Już mamy. Więc tutaj naprawdę warto ten cooldown reduction stakować na tym buildzie, żeby ta nawałnica kości właściwie chodziła cały czas.
Potrzebuję więcej czasu.
No bo w takiej walce bossem, z bossem bez nawałnicy kości, no jest to dosyć, dosyć niebezpiecznie, nie? Tutaj staram się trzymać daleko od e, tych wszystkich efektów. Ok, mamy nawałnicę, odpalamy. Macki. O, patrzcie, jak mi poginęły miniony. Dobra, musimy jeszcze jednego bosiora znaleźć. Docelowo powinniście mieć...
Nie jestem jeszcze gotowa.
No czemu ja tak stoję tutaj i się nie ruszam? Coś... A, dostałem stana teraz? Dobra. To jest niestety problem na H C, że tutaj jednak bardzo ten e, krwawa mgła by się przydała. Na takie sytuacje jak teraz, kiedy dostaje się stana, bo do, mm, teraz jeszcze się za, za, zaklinowałem tam jakiś, nie wiem, świecznik czy co to było. A to, to jest też dosyć taki wrażliwy moment, bo jestem po przejściu na trzeci poziom dopiero co i nie mam jeszcze świętych przedmiotów, więc powiedzmy mój power level nie jest e, jeszcze dostosowany do poziomu trudności. No i dodatkowo robię dungeon, który ma dosyć wysoki poziom, osiem poziomów wyżej niż ja. No ale jak widzicie, grając w miarę uważnie jest powiedzmy względnie, względnie bezpiecznie. No i dopóki macie cooldown na nawałnicy, na nawałnicy, to powinniście być w miarę bezpiecznie. O, święte buty, bardzo dobrze. O kurde. O, to się, to się wpakowałem.
Potrzebuję więcej czasu. Nie jestem jeszcze gotowa.
To jest, wiecie, mój butcher, jesteśmy na trzecim poziomie. Dobra, mamy nawałnicę kości.
Brakuje mi potrzebnej esencji.
Skubaniec ma jakieś shieldy, no.
Potrzebuję więcej czasu.
Znowu się shieldował. Cały czas staram się trzymać na nim zniedołężnienie. Huh! Trafiliśmy jeszcze Butchera. Trochę under level. Ale, ale się udało, jak widzicie.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Co za skurczysyn. No akurat się na poradniku musiał pojawić jeszcze jak jestem under level, no.
Potrzebuję więcej czasu.
A tutaj znowu mamy bossów. Ale jest nawałnica kości, powinna być w miarę safe. Mamy klucz do skarbca. Szukamy skarbca.
Potrzebuję więcej czasu.
Przyzwałem golema. Mamy taunta.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Macki, wszyscy są przyciągnięci, widzicie, osłonięci. Znowu golem, taunt, macki. Mamy jeden zwój ucieczki, jakby co, no ale udało się tego butchera pokonać. Gdzie będzie ten, e, te zejście? Coś źle idę? Mam jakąś kaplicę. Że to jest gdzieś tam.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Właśnie dostałem stana dosyć, dosyć nieroztropnie.
Nie jestem jeszcze gotowa.
A, tutaj mamy jednego ze starożytnych. Gdzie on jest? Widzę, że się gdzieś podświetlił. Dobra, będę tutaj powoli uważnie szedł.
Potrzebuję więcej czasu.
No nie wiem, gdzieś niby jest jeden ze starożytnych, ale go nie widzę. A tu jest, dobra. Dobra, to sobie spokojnie z dystansu. Niech miniony zrobią robotę.
Nie jestem jeszcze gotowa.
No i zobaczymy jeszcze, jak z bossem pójdzie. Także mieliście wszystko. Mieliście Butchera, mieliście jednego ze starożytnych wąpierzy. I teraz mamy banitkę strzelczyni, pięćdziesiąty dziewiąty poziom. Od razu zaczniemy od wszystkiego, co mamy najmocniejsze. E, pamiętajcie, że Taunt Golema też działa, też działa jako crowd control i jeżeli walczycie z bossami, to ten crowd control się stakuje. Czyli za każdym razem, jak odpalicie zniedołężnienie i taunt golema, to zwiększacie ten crowd control, aż dochodzicie, tam kipasek się ładuje pod, pod życiem bossa i jak się naładuje do maksa, to boss jest zestanowany na sporo sekund i można go wtedy wykończyć. Także tak się prezentuje build. Jak widzicie, wszedłem na pięćdziesiątym pierwszym poziomie na H C, na podziemie pięćdziesiąty dziewiąty poziom. Zabiłem Butchera, wyczyściłem podziemie. Mm. Także build jest dosyć mocny. Dzisiaj postaram się, wydaje mi się, że może zrobię streama na Twitchu, to zapraszam. To wszystko na dziś, do usłyszenia i trzymajcie się.